Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Gościmy dzisiaj w Toruniu, pięknym mieście wzniesionym ongiś przez Krzyżaków, czyli rycerzy zakonu Najświętszej Maryi Panny. Niegdyś był to zakon bardzo prężnie działający, ambitny i dynamiczny. Bracia zakonni stosowali wiele surowych praktyk ascetycznych. Na przykład spali na posadzce, w butach z zdobytymi mieczami, przez co wyrażali gotowość ciągłą do walki. Jedli tylko jeden posiłek dziennie, z reguły do, do sytości. Wypełniali rozmaite swoje oficja modlitewne, na przykład wielokrotnie w ciągu dnia mówili Pater Noster, czyli Ojcze Nasz za zmarłych. No, trzymali się tej swojej ścisłej, surowej reguły zakonnej. Jednak z czasem ta reguła zaczęła ulegać rozluźnieniu, o czym świadczą nawet zapiski z, wizyt- z wizytacjach w domach zakonnych. Krzyżacy się rozleniwili, woleli handlować i zarabiać pieniądze niż walczyć, bo to o wiele wygodniej było. Taka sytuacja miała miejsce również i tu w Toruniu. Zajmowali się handlem głównie. Doszło do powstania mieszczan przeciw zakonowi. Mieszczanie, również Niemcy zresztą, zburzyli zamek i po zamku została właściwie tylko jedna część i wspomnienie. Jest to bardzo takie symboliczne, ponieważ po niegdyś pięknym zamku krzyżackim w Toruniu zachowało się tylko widoczne w tle Gdanisko, czyli sit venia verbo, ówczesny zamkowy wychodek. I tu się rodzi pytanie. Po tych, którzy sprzeniewierzyli się swojemu pierwotnemu charyzmatowi, którzy nie chcieli już podejmować walki, tylko oddali się świeckim zajęciom, pozostało jak na urągowisko to Gdanisko. A po nas?
Co pozostanie?
Próżno Polacy miasta murujemy, próżno i zamki do zamków łączemy, jeśli w kościołach pustki, a wyniosłe świątnic fabryki chwastami zarosłe, próżno hucznymi z fortec armatami puszkarze miecą swemi pociskami, jeżeli chóry kościelne pauzują, a nieme dzwony wieże swe pastują. Miecz rycerska rzecz z miłości i godności wzięta, miecz to krzyż i śmierć szlachetna i święta. Kto wojuje mieczem, ten od miecza zginie, mówi Pan. Śmierć tak godna testamentem Chrystusowym dana nam.
Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, to jest oczywiście rekonstrukcja. Rycerz w średniowieczu posługiwał się takim właśnie mieczem jako bronią nowoczesną i skuteczną. Dzisiaj miecz nie byłby skuteczną bronią, jest to ze wszechmiar miły i pożyteczny, jednak rekwizyt. Inaczej mówiąc, taki sobie gadżet. Jest to miła rzecz, cieszy. Jednak nie zapominajmy, że współczesny rycerz nie walczy za pomocą miecza, lecz innym orężem. Współczesny rycerz broni naszych tradycyjnych wartości, naszej świętej katolickiej tradycji, naszych tradycji narodowych wspaniałych. Broni czci dla Pana Boga, dla wieku, dla przodków. Broni również patriotyzmu, broni rodziny, własności, poszanowania życia. Ale tego wszystkiego broni, siedząc na przykład przy komputerze. To jest współczesna broń jak najbardziej. Niemniej wspaniałym wyrazem, wyobrażeniem tego jest właśnie taki klasyczny miecz. Oby nigdy nam ten miecz woli obrony tradycyjnych naszych wartości Nie upadł, nie wypadł z ręki.
Pas to cugle cnót z rycerstwem spiętych przenajściślej, czystość czynów słów i szlachetność myśli. Miejcie biodra przepasane, tak powiedział Chrystus Pan. Pas ten święty testamentem Chrystusowym dany nam.